Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o szóstym moim największym osiągnięciu, y, jakie zdobyłam podczas mojej działalności w mojej firmie Centrum Lex. A mianowicie, proszę Państwa, ma to związek y, z, z zarazą z dwa tysiące dziewiętnastego roku. A mianowicie, proszę Państwa, chciałabym, powiedzmy, pochwalić się, iż w trakcie tej popularnej zarazy udzielałam całodobowej pomocy tysiącom ludzi, proszę Państwa, tak, to prawda. Używałam do tego mediów społecznościowych, takich niezależnych, wolnościowych. Tam byłam, pozapisywałam się lub nawet poutworzyłam grupy wolnościowe, gdzie, proszę Państwa, było zjednoczonych naprawdę tysiące ludzi. Jedna grupa liczyła około dwadzieścia pięć tysięcy ludzi i y, starałam się jak najwięcej osobom pomóc y, w tamtej sytuacji. Dlatego też nie korzystałam z popularnych mediów, gdyż była, wówczas panowała wie-, ogromna cenzura. Y, te, y, treści były usuwane. Y, osoby, które publikowały treści mówiące o tym, że ta popularna zaraza jest propagandą, osoby te dostawały różnego rodzaju kary, były zastraszane również przez właścicieli danych mediów społecznościowych. Dlatego też wiele osób, wiele wolnościowców, antysystemowców po prostu przeniosło się na działalność mediów, takich mediów społecznościowych, które były prowolnościowe. I były tam naprawdę, proszę Państwa, ogromne grupy osób i ja jako prawnik udzielałam, e, pomocy prawnej danym osobom, gdyż, e, ci, te osoby miały wiele pytań. Tak. Walczyłam z przymusem segregacyjnym, przymusem przyjmowania trujących preparatów, prowadziłam skuteczną walkę z systemem C dziewiętnaście. Wspierałam rozwiązania prowolnościowe, uczestniczyłam w proteście przeciwko systemowi C dziewiętnaście w Manchesterze w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Byłam, pojechałam, e, z moimi przyjaciółmi, e, pojechaliśmy z, z Wielkiej Brytanii, pojechaliśmy, proszę Państwa, e, protestować, sprzeciwić się temu, e, systemowi i do tej pory, proszę Państwa, nie, nie zgadzam się, e, z tym, co próbowano, e, wtedy wdrożyć, a co niestety dziś, e, propaganda niestety na dzień dzisiejszy jest również aktualna. Ale na szczęście jest coraz więcej ludzi świadomych i również się przeciwstawia temu, co wtedy wówczas się działo.
Yy, tak, wspierałam rozwiązania prowolnościowe, uczestniczyłam w proteście, tak, wspierałam inne protesty i walczyłam z ówczesną, niestety wciąż obecną cenzurą i propagandą, proszę Państwa. To uważam też za moje takie osiągnięcie, ponieważ wówczas nie mogłam spać. Pamiętam, że potrafiłam przez noc i dzień pisać do ludzi, pomagać im, dawać im otuchy, nadzieję, czy pisać, czy przesyłać pisma, które pomagały uniknąć przyjmowania pewnych preparatów, uniknąć utraty pracy, ponieważ niestety wtedy ludzie byli bardzo zastraszeni, którzy nie chcieli jakichś tam preparatów przyjmować, tracili pracę, byli umieszczani w, w kwarantannach, w miejscach odosobnień, różne takie rzeczy się działy. I udzielaliśmy, ja, tak wielu prawników takich świadomych tego, co się dzieje, udzielaliśmy pomocy, aby po prostu zostawić ludzi w spokoju, tych, którzy nie chcieli takich preparatów przyjmować. Każdy ma prawo, proszę Państwa, decydować o sobie, o sobie. Nie moż-, nie mogą nam być zabrane podstawowe wolności i prawa. Tak. Miałam świadomość walki o ludzkie życie, proszę Państwa. Ja wiedziałam, że te preparaty nie spełniają konkretnych wymagań, nie przeszły odpowiednich testów, skład był podawany przeróżny, jest, istniała bardzo dezinformacja na temat, co te preparaty naprawdę zawierają w sobie, w jaki sposób są tworzone, w jakich warunkach są przechowywane, a ja wiem, proszę Państwa, że były przechowywane w warunkach fatalnych, niehigienicznych, że daty ważności preparatów były zmieniane, jeżeli były produkt przeterminowany, data ważności była zmieniana. Także działo się wiele bezprawnych rzeczy w tamtym czasie. I w związku z tym zachęcam Państwa, aby nie ufać rządom, nie ufać firmom farmaceutycznym, nie dać się zastraszyć i zmanipulować, sprawdzać, czy preparat, który się podaje ludziom, spełnia wytyczne, czy ich nie spełnia, czy w ogóle jest dane na temat, są informacje na temat tych spełnianiu danych wytycznych, czy posiada, czy osoba, która nam próbuje taki preparat podać, czy posiada dowody, że dany preparat spełnia wymogi na przykład medyczne, jeżeli jest to wyrób medyczny, czy w ogóle posiada takie dokumenty, czy totalnie nie wie, co nam podaje, bo też tak się zdarzało, że niestety byli lekarze, pielęgniarze, podawali preparaty, a sami nie wiedzieli, czy produkt spełnia jakieś wymogi wytyczne, czy nie. Dlatego trzeba zapytać. Jeżeli lekarz nie wie, to tym bardziej odejść, powiedzieć to jak lekarz, ty lekarzu nie wiesz, ty pielęgniarko nie wiesz, czy to, co mi dajesz, spełnia wymogi, to proszę cię, nie dawaj mi tego. Po prostu krótko zwięźle na temat, nie dać, proszę Państwa, zastraszyć, bo naprawdę można stracić życie, a życie ludzkie musimy, ja jestem za tym, żeby życie ludzkie chronić Ja, ja bardzo się denerwuję, że ludzkie życie jest lekceważone, ignorowane i bardzo, bardzo mnie to zawsze wprowadza w taki stan zdenerwowania. Czy zapytać, czy warto zapytać, czy dany preparat, który się nam podaje, jaki posiada skład? Czy skład ten jest bezpieczny? Czy posiada lekarz i pielęgniarka dowody na to, że składy w danym preparacie są bezpieczne dla zdrowia człowieka? Czy dany preparat może powodować jakieś skutki oboczne, uboczne? A wiemy, że wiele preparatów wstrzykiwanych do człowieka wywołuje N O P, czyli niepożądane odczy, odczyny, wiadomo, pro, pro preparacyjne. Ja to tak powiem, żeby uniknąć pewnych słów, by nie dostać blokady tego filmu. Także pytać o skutki uboczne. Może wywoływać skutki uboczne? Proszę powiedzieć, w takim razie ja odmawiam, ja nie chcę przyjmować preparatu, który może, który może wywołać w moim y, organizmie jakieś skutki uboczne. Powiedzieć nie, dziękuję, nie chcę. Można także pójść y, i zbadać się, bo jeżeli jesteśmy osobami zdrowymi, y, wszystko jest z nami w porządku, mamy bardzo dobre wyniki krwi, wówczas powiedzieć to dlaczego Państwo chcą mi to podać, skoro ja y, posiadam o, bardzo dobre wyniki badań. Dlaczego mam ja, zdrowy człowiek, y, przyjmować jakiś preparat, skoro jestem y, zdrowy, tak? Również zapytać lekarza, pielęgniarkę, dlaczego się to y, podaje zdrowym ludziom. Zdrowy, przypominam, proszę Państwa, zdrowy człowiek nie ma obowiązku być przymuszany do jakiś, jakiegoś leczenia. Tak, zapyt-, zbadać, proszę Państwa, zbadać, bo to będzie takie pytanie retoryczne, bo jeżeli zapytamy, czy dany produkt jest trujący, to zazwyczaj otrzymamy odpowiedź, że nie, że ten produkt jest bezpieczny. Więc zbadać samemu, czy istnieją informacje, nawet niech będą teorie spiskowe, które po czasie i tak się okazują prawdą, ale zapytać, czy zapytać, szukać informacji, czy preparat podawany człowiekowi jest substancją trującą, czy istnieją jakiekolwiek nawet małe media, które głoszą o tym, że tak, że dany preparat jest niebezpieczny dla zdrowia. Badać samemu, proszę Państwa, zbadać, wyszukać informacji. Dużo takich informacji na temat niebezpieczeństw w danym preparacie było ogólnie dostępnych, tylko trzeba było wyszukać. Warto też zapytać, czy dany preparat jest substancją odurzającą. Czy rzeczywiście mamy do czynienia z lekiem, czy jednak próbuje się podać człowiekowi substancję, która jest tak naprawdę substancją odurzającą, tylko wprost się tego nie mówi. Trzeba to, warto również to zbadać przed przyjęciem takiego preparatu.
Warto również zbadać, proszę Państwa, czy producenci danego preparatu głoszą takie hasła, na przykład o konieczności depopulacji ludzi. Tak? Twierdzą, że jest za dużo ludzi i że depopulacja jest taka cudowna i że te wszystkie formy depopulacji to są takie wspaniałe rozwiązania. Jeżeli producent głosi takie hasła, nie brać od takiego producenta nic. Nic, uciekać, to jest po prostu y, Hitler naszych czasów, uciekać, nie ufać komuś takiemu. Y, czy producent danego preparatu y, mówi o przeludnieniu Ziemi? Głosi hasła, że jest przeludnienie Ziemi. Bill Gates, takie hasła, te, które wymieniam, to głosił Bill Gates, jeden z współwłaścicieli Pfizera. To myślę, że każdy rozumie, o co chodzi. Tak? Bill Gates uważał, że jest konieczność, istnieje konieczność depopulacji ludzi, że jest przeludnienie Ziemi. No więc takiemu ludzi, takim ludziom się, proszę Państwa, nie ufa. Czy warto również zauważyć, czy producent danego preparatu albo mm, osoba, która kieruje się określonym nurtem, to znaczy takim nurtem, w którym są głoszone takie hasła jak konieczność ratunku planety kosztem życia ludzkiego. Jeżeli ktokolwiek głosi takie hasła, że trzeba chronić planetę, choćby ludzie wyginęli, planetę trzeba chronić, to również takim ludziom nie ufać, bo są to osoby, które po prostu, których życie ludzkie nie obchodzi. Ich obchodzi, nie wiem, jakieś żyjątko, bakteria na Marsie czy tam w Ziemi, a życie ludzkie to jest dla nich niczym. Traktują życie ludzkie jak śmieć i takim ludziom, proszę Państwa, się, takim ludziom się nie ufa. I, i stajemy z daleka, z daleka od takich ludzi, od takich haseł i yy, od, od takich dzisiejszych zbrodniarzy, zbrodniarzy, zbrodniarzy dzisiejszych czasów. Zachęcam Państwa do szukania naturalnych metod leczenia lub korzystania właśnie z pomocy lekarzy, którym wiecie, że można ufać, że są to rzeczywiście lekarze, którzy dbają o zdrowie, życie ludzkie, którym życie ludzkie nie jest obojętne, którzy, którzy naprawdę ratują ludzkie życie, pragną ratować ludzkie życie i mówią prawdę. Takim lekarzom zaufać, takim, którzy również mówią o, o naturze, że warto również czerpać z natury, bo natura jest, proszę Państwa, bardzo ważna. Spacery, świeże powietrze, zioła, wszystko to jest zdrowo, zdrowe odżywianie, wszystko to jest to, daje, co daje natura. Prawdziwy lekarz, mądrze myślący, powie Państwu to samo, co ja teraz, że to jest potrzebne dla zachowania naszego zdrowia, powrót do natury. Oczywiście są leki, które potrzeba przyjmować, ale mimo wszystko zaufać takiemu lekarzowi, który szanuje naturę i życie ludzkie, który nie boi się o tym mówić, który zna się na ziołolecznictwie i tak dalej, i tak dalej.
I y, warto, proszę Państwa, także wierzyć w to, że człowiek potrafi przetrwać bez pomocy państwa, bez systemu. Zastraszenie ludzi właśnie powoduje to, że człowiek taki zastraszony staje się uzależniony od rządu, od pomysłów y, rządzących, od systemu, a właśnie nie możemy się dać zastraszyć. Nie można się dać zastraszyć. Żyjemy tu po to, y, mamy y, rozum, mamy wspaniałe predyspozycje do życia i tak naprawdę musimy pamiętać, nie dać się zastraszyć i pamiętać, że jesteśmy w stanie przetrwać bez rządu, bez sklepów, bez systemu. Człowiek jest w stanie zadbać sam o siebie i o to należy, proszę Państwa, dbać. O to, by człowiek miał swoją ziemię, swoje rośliny, swoje, swoje zwierzęta, swoje własne produkty. To o to, proszę Państwa, jest bardzo ważne, żeby zadbać. Nie dać się zastraszyć, nie dać sobie wmówić, że ja bez państwa, bez policji to ja nie przeżyję. Przeżyjemy, damy sobie radę, już y, nieraz możemy y, obejrzeć y, takie sytuacje, świadectwa ludzi, którzy poszli mieszkać w środku lasu, bez telefonu, bez, bez prądu i pokazywali, że da się przetrwać, że człowiek jest w stanie samodzielnie przetrwać, żyjąc w zgodzie z naturą, z dala od rządu, z dala od innych ludzi, z dala od, od systemu. Oczywiście potrzebujemy jeden drugiego. W samotności jest, jest ciężko, ale również jest możliwe, proszę Państwa, żeby przetrwać, żeby żyć i żeby nie dać się zastraszyć. To jest bardzo, bardzo ważne. Bo zauważcie, proszę Państwa, że ci wszyscy systemowcy, oni próbują kontrolować nasze myślenie poprzez strach. Próbują zastraszyć ludzi i wtedy wmówić im takie absurdalne rzeczy, że na przykład przyjęcie preparatu czyni nieśmiertelnym, czy jakieś inne takie bzdury. I właśnie jest bardzo ważne, proszę Państwa, żeby nie dać się zastraszyć, nie dać się zmanipulować, kontrolować przez system. Człowiek jest w stanie żyć poza tym, jest w stanie przetrwać. Mamy wspaniałe predyspozycje, mięśnie ciała, rozum. Mamy wszystko tak pięknie stworzone, że poradzimy sobie, tylko trzeba w to wierzyć i nie dać się nigdy zastraszyć, nie poddawać się. I tego Państwu życzę, abyście Państwo się nigdy nie poddawali, cokolwiek się stanie, nie poddawać się, nie bać się, nie dać się zastraszać, tylko zadawać konkretne pytania, szukać odpowiedzi i prowadzić życie w zachowaniu godności ludzkiej. Dziękuję serdecznie, bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!